Witam, tu Serengeti Sasha i dzisiaj dalej jesteśmy w centrum jeździeckim Srebrnej Polany i będziemy robić zadanie główne. Dalej. Ten koń wygląda znajomo. Nie widziałeś go już gdzieś ostatnio? Bardzo się wyróżnia w tym lśniącym czarnym płaszczu i to spojrzenie, jakby przeszywał cię na wskroś. Masz dreszcze wzdłuż kręgosłupa. Czekaj, ten tajemniczy blask. To jest ten sam tajemniczy blask, który cię uderzył, gdy zamaskowany jeździec przybył do Moorland i ukradł akt własności Thomasa. Musisz spytać kogoś, do kogo należy ten koń. Co? Khan? Jego właścicielką jest dziewczyna o imieniu Sabine. Stoi tam, jest tu raczej nowa. Myślę, że przybyła jakiś tydzień temu. Pamiętam, że Linda pokazywała jej okolice. To musiał być ostatni dzień Lindy tutaj. Tak przy okazji zastanawiam się, co stało się z Lindą. Nie widziałam jej odkąd... Czy ona opuszczała miasto ostatniej nocy? Moorland? Nie mam pojęcia. Sama się jej spytaj. Nie wydaje ci się trochę dziwne wyjeżdżanie w środku nocy? Co? Zdecydowanie nie jeździłam w środku nocy. Kim jesteś? Tak przy okazji, żeby przychodzić tutaj z głupimi podejrzeniami. Przepraszam, co dokładnie sugerujesz? Że byłam w Moorland? Co bym robiła w tym cyrku, kiedy jest tu doskonale działający tor wyścigowy? Wiesz co? Powinnaś się nauczyć, jak zachowywać się wśród ludzi. To na pewno zachowuje się, jakbyś miała 5 lat, czy coś. Proszę, oszczędź mi tej gówniarskiej gadaniny. A teraz pytasz mnie jeszcze o tor wyścigowy? O kurczę, jesteś niewiarygodna. Zostaw mnie w spokoju. Jeśli desperacko chcesz zwracać komuś 4 litery, idź do dziewczyn stajennych. Jestem pewna, że umierają z ciekawości, co masz do powiedzenia. Tor wyścigowy? Nie wiedziałaś o nim? Jest dokładnie tam, gdzie go wypróbowałaś? Chyba tam było. Czyli to, okej. Cześć, chcesz wystartować w wyścigu? No dalej, będę obserwować. Jestem Paulin. Tak przy okazji.
Świetny tor, nie? Jestem z niego bardzo dumna, naprawdę. To znaczy, nie żebym był mój czy coś, ale wiesz, możliwość korzystania z niego. Byłam na kilku innych torach w okolicy i nie mogłam się z tym równać. Nie chcę zabrzmieć jak snobka, ale czy coś, ale jestem po prostu wdzięczna, czy coś. Czasami mi nie potrafię się zamknąć, czyż nie? Miło cię widzieć. W każdym razie do zobaczenia, Phoenix. Cóż, to było świetne. Hej, myślałam o naszej wcześniejszej rozmowie. Nie miałabyś dobrego początku, prawda? Nie miałyśmy. Myślę, że czułam się trochę niepewnie, czy coś. Jestem tu nowa, no wiesz. Czy byłoby to zbyt wiele, gdybym cię poprosiła o małą przysługę? Dlaczego nie zaczniemy od nowa i nie poznamy się lepiej, tak? Więc jak masz na imię? Phoenix, cześć. Phoenix, jestem Sabine. Przyjaciółki? Naprawdę? Poważnie? Ha. Dziękuję ci bardzo. Będziemy razem świetnie bawić się. Rany. Tak się cieszę, że to załatwiliśmy, więc co teraz robisz? Nie poznałeś przypadkiem Justina Moorland? Naprawdę? Super. Okej, więc mam ten list dla Justina od kogoś krewnego. Musi go dostać, ale jak wiesz, ja nie znam tej okolicy poza dworem. Pewnie nie znalazłabym drogi powrotnej, gdybym się zgubiła. Jesteś w stajni Moorland, prawda? Co, jedziemy razem? Haha, nie mogą mnie tam zobaczyć. To znaczy, nie mogę być tam zobaczona z powodu mojego statusu. Muszę przyznać się lepszych okolic, rozumiesz? Na pewno rozumiesz. Proszę, jedź do Moorland i daj ten list Justinowi. Cześć, dawno się nie widzieliśmy. List do mnie? Naprawdę? Od kogo? Więc dobrze ci idzie na dworze. To miło. Nie czuj presji, by tu wrócić, dopóki nie mogą sobie bez ciebie poradzić. Z tego, co słyszałem, dość desperacko potrzebują pomocy, odkąd Linda zniknęła. Więc myślę, że go otworzę.
Hej, czekaj, to jest... Co? Nie wiem co... Wiesz co? Muszę natychmiast wyjechać. Ten list... Jeśli mówi prawdę, ja... Słuchaj, nie mogę zostać. Powiedz mojemu ojcu, że pojechałem na wycieczkę. Zrobisz to dla mnie? To jest mój dziadek. To wygląda naprawdę ważne. Powiedz Tomasowi to od razu. Gdzie on jest? Czekaj, czekaj. Co ty mówisz? Jego dziadek? To nie może być prawda. Nie można do tego dopuścić. Justin absolutnie nie może go zobaczyć. Mój... To niedobrze. To naprawdę niedobrze. Musimy powstrzymać Justina przed odejściem. Nie ma czasu do stracenia. To się nie dzieje. Zniknął. Mój syn zniknął. Nigdy sobie nie wybaczę, że do tego dopuściłem. Powiedziałaś, że list dała ci Sabine? Nie podoba mi się to wszystko. Oczywiście wiem, kim jest. Wiem, co myślę i co zawsze myślałem o niej. Jest podstępna, śliska jak wąż. Oto jaka jest. Nęka moją rodzinę zdecydowanie zbyt długo. Mówiłaś, cóż, to interesujące. Próbujesz powiedzieć, że myślisz, że Sabine była zakapturzonym jeźdźcem, który ukradł moje dokumenty własności? Nie pomyślałem o tym. Zawsze byłem przekonany, że to ktoś z Ked. Jednak to może mieć sens. Taka dziewczyna na pewno ma jakiś ukryty plan, którego częścią jest moja rodzina. Słuchaj, powinieneś jechać do dworu i spróbować się dowiedzieć czegoś więcej o tej sprawie. Potrzebuję wszystkiego, co się da o tej dziewczynie. Sabine nie odjechała chwilę temu na swoim koniu ze sprzętem i wszystkim. Wyglądało na to, że nie zamierza wracać. Zabawne, bo właśnie zapłaciła za miesięczny wynajem stajni. Chcesz dowiedzieć się więcej o Sabine? Szczerze to nie wiem zbyt wiele o dziewczynach jeżdżących wokół po stadninie. Znam ich imiona, ale dalej moja pamięć lub powinnam powiedzieć ciekawość nie sięga. Czekaj, Justin mówisz? Przepraszam, co? Pojechał zobaczyć się z moim... jego... To żart, kochana. Ponieważ wcale nie jest zabawny. Cóż, przepraszam, ja potrzebuję gorącej kąpieli. Natychmiast. Good Frey.
Wyglądasz na miłą, młodą osobę, Phoenix, ale kobieta o mojej pozycji ma ważniejsze sprawy na głowie niż zapewnienie zajęć każdemu niewykwalifikowanemu pracownikowi, który tylko potrzebuje paru szylingów. Już mam asystentkę, która jest nawet w miarę znośna. Wybacz, nie chciałam być niegrzeczna, po prostu nie mam teraz czasu, by się zajmować osobami niezbyt dociekliwymi. W przystajni znajdziesz kogoś takiego, to kłopotliwa przyjaciółka mojej asystentki. Może się tam przejdziesz i zapytasz, czego chce. Dzięki temu i ty, i ona czymś się zajmiecie i nie będziecie wtykać nosa w moje sprawy. Phoenix, nie mówiłam. Wiedziałam, że znów się spotkamy. Czyli baronowa ciebie też odesłała. Co z nią jest nie tak? Nadęta i wyniosła od zawsze. Ale teraz jest też bardzo nerwowa. To pewnie jakieś problemy bogatych ludzi. Skoro nie chcesz, żebym się tu kręciła, to chętnie sobie stąd pójdę. Ale cieszę się, że tu jesteś. Pomożesz? Może mi pomożesz. Szukam swojej dawnej przeciwniczki Sabine. Ponoć wróciła razem z ekipą na wyspę. Jeśli to prawda, na Jorviku zrobi się o wiele bardziej niebezpiecznie. Co to? Zawiozłaś Justinowi Morlandowi list od Sabine? Czego ona chce od tego wiejskiego chłopaka? A w ogóle, Phoenix, co ty sobie myślałaś, pomagając Sabine? Przepraszam, to nie twoja wina. Nie wiedziałaś, że Sabine to same kłopoty. Mogłam ci powiedzieć o siłach zagrażających Jorvikowi, gdy tylko się spotkałyśmy. Nie pomyślałam, że sytuacja tak szybko się rozwinie. Sabine nie jest zwykłą dziewczyną z charakterkiem. Właściwie to nie wiem nawet, czy ona w ogóle jest dziewczyną. To mówimy na nie mroczni jeźdźcy. Sprawiają kłopoty i to wielkie. Szkoda, że nie ma tu Lindy. Wiedziałaby, co robić. Tylko teraz nie odpowiada na moje wiadomości. Pewnie siedzi z nosem w książce i nie sprawdza telefonu. Czyli to ty, ja i Tinka musimy się dowiedzieć, co Sabine kombinuje.
Widziałeś kiedykolwiek konia Sabine? Kanana? Jest naprawdę niezwykły. Otacza go delikatny blask, a do tego zostawia po sobie praktycznie płonące ślady. Jeśli je tu znajdziemy, odszukamy też Sabine. Zaczniemy od terenu wokół stajni. To ślady Kanana. Wygląda na to, że wrócili do stajni Moorland. To musi mieć związek z dostarczonym przez ciebie listem. Justin może mieć kłopoty. Podążamy razem śladami kopyt. Teraz powinno być łatwiej je wypatrzyć, kiedy już wiemy, jak wyglądają naprzód. Tam są, opuszczają wyspę. Och nie, to nie może być prawda. To katastrofa, co? To tylko kontener. Sabine zabiera Justina do... No wiesz, przepraszam, ale naprawdę nie mogę teraz więcej powiedzieć. Posłuchaj, powinnaś powiedzieć o tym Thomasowi. Jest ojcem Justina i musi wiedzieć, zobaczymy się ponownie we dworze, okej? Phoenix, coś się stało? Widziałaś, jak Justin odpływa na kontenerowcu? Cóż, to niezbyt wygodny statek. Co mu strzeliło do głowy? Przecież wiesz, że potrzebuje jego pomocy w stajni Moorland. Mówił, ile go nie będzie? Muszę poprosić Chena i Maję, by chwilowo przejęły jego obowiązki. Nie będą zadowolone. O rety, rety. Coś mi tu nie gra w całej tej sprawie. Justin powiedział, że chce zobaczyć dziadka. Tylko że jego jedynym dziadkiem jest stary Jasper. Marcus Morland, który mnie zaadoptował i wychował jak własnego syna, zmarł wiele lat temu. Pochowaliśmy go w opactwie Doyla. Chyba że Justin nie wie o moich biologicznych rodzicach, prawda? Morlandowie powiedzieli mi, że nie ma informacji na temat tożsamości moich biologicznych rodziców. Nie przeszkadzało mi to, bo miałem już swoją rodzinę. Nigdy nie szukałem prawdziwych rodziców. Założyłem, że Justin ma do tego taki sam stosunek. Jeśli Justin czegoś się dowiedział, to mógł ze mną porozmawiać, zanim wyjechał. Już tutaj widywałem tę dziewczynę, z którą przyjechałaś. Alex pomaga innym. Trzymaj się jej, Phoenix. A jeśli się dowie, gdzie jest Justin, pomóż go sprowadzić do domu. Widziałam, jak Alex jechała z powrotem do dworu Srebrnej Polany. Jeśli się pośpieszysz, to ją jeszcze dogonisz. Biedny Thomas, gdyby wiedział, z kim Justin odpłynął, to dopiero by się wściekł. Musimy sprowadzić Justina do domu i całego i zdrowego. Czego Sabine i jej ludzie chcą od Morlandów? Przecież to najfajniejsi miłośnicy koni na całym Jorviku. Thomas powiedział, że został adoptowany i że nie wie, kim są jego prawdziwi rodzice. To może mieć związek ze śledztwem Lindy. Gdzie ona właściwie się podziała? Miała się ze mną spotkać już dawno temu, a dodatkowo nie odpisuje na wiadomości i to do niej niepodobne. Tak czy siak zniknięcie Lindy nie przeszkodzi nam się dowiedzieć, gdzie Justin popłynął z mrocznym jeźdźcem. Mam pewną teorię, ale jest naprawdę zwariowana. Takie zwroty akcji widzi się tylko w telenowelach, a co jeśli baronowa jest biologiczną matką Thomasa? To by miało sens, prawda? Morlandowie zdecydowanie mają coś wspólnego z dworem Srebrnej Polany, a Sabine to wykorzystała przeciwko Justinowi. Może chcą dostać za niego okup? Ale kto jest tym tajemniczym dziadkiem, którego Justin ma odwiedzić? Jeśli pozostaniemy przy mojej teorii, może to ktoś, za kogo baronowa wyszła, gdy była młoda. W miasteczku na pewno znajdziemy jakieś informacje. Pojedziesz do miasteczka Srebrnej Polany i zapytasz się radnego o dokumentację dotyczącą zawartych małżeństw. Spróbuj się czegoś dowiedzieć o byłych mężach baronowej. Ja zostanę tutaj i poczekam na Lindę. Powodzenia, Phoenix. W czym ci mogę pomóc, Phoenix? Szukasz aktów ślubu? Rodziny Silver Grade? To może być nieco problematyczne. Widzisz, jakiś czas temu mieliśmy w archiwach tajemniczy pożar, który strawił tylko rejestr tej jednej rodziny ze Srebrnej Polany. To bardzo osobliwe. Naprawdę dziwne.
Ale spokojnie, Phoenix, może jeszcze nie wszystko stracone. Stary burmistrz trzymał kopię wszystkich rejestrów w swoim letnim domu. Od dziesięcioleci jest porzucony. Prawdopodobnie dzieciaki obsmarowały go graffiti. Tak czy inaczej, na pewno jest mocno zaniedbany. Oczywiście możesz tam iść i się rozejrzeć. Być może się ci poszczęści. Dom stoi na obrzeżach głuchych lasów, na północny wschód stąd. Może znajdziesz tam to, czego szukasz, o ile dokumenty nie zostały zniszczone przez pogodę czy wandali. Powodzenia. Mam, strony są zatęchłe, a oprawa się rozlatuje, ale to z pewnością właściwy rejestr. Napisano tutaj, że w wieku 18 lat baronowa wyszła za pana Johna Sandmana z Jodłowego Gaju. Małżeństwo niedługo potem zostało anulowane. Lepiej zabiorę ten rejestr do dworu i pokażę go Alex. Wow, to naprawdę stara księga, praktycznie się rozpadła. John Sandman, mówisz? Zastanawiam się, kim jest. Linda zniknęła i kim jest John Sandman? Musimy się nad tym chwilę zastanowić, a Lindy zaczniemy szukać jutro. Spotkajmy się w tym miejscu jutro, Phoenix. Okej, to na dzisiaj wszystko.